Moim Państwa gościem jest Krzysztof Gulda, prezes Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Witam serdecznie, panie prezesie.
Kłaniam się, dzień dobry.
Mam pytanie. W jakim, w jakim kierunku dzisiaj najczęściej zmierzają, zmierza zainteresowanie polskich przedsiębiorców, jeśli chodzi o środki, którymi dysponuje P A R P?
Niewątpliwie programem, który cieszy się największą popularnością, ale też jest największy wolumen finansowy dostępny, to jest program SMART, czyli program, który pozwala finansować badania, wdrożenia i cały pakiet modułów związanych z internacjonalizacją, z ochroną własności intelektualną, czyli to wszystko, co jest potrzebne, żeby opracować i wdrożyć nowy produkt, nową usługę na rynek. Ten program od samego początku obecnej perspektywy finansowej cieszy się największą popularnością. Początkowo zgłaszało się dwa trzy tysiące przedsiębiorców do jednego konkursu. Dziś ta skala nie jest tak duża, ale nadal w każdym konkursie mamy bardzo wysoką nadsubskrypcję. W tej chwili jesteśmy na etapie pomiędzy pierwszym a drugim etapem oceny w konkursie realizowanym na jesieni bieżącego roku i to zainteresowanie sięgnęło też ponad ośmiuset złożonych projektów.
O, to całkiem dużo. A proszę powiedzieć, jakie, w jakie, jakie to są projekty tak naprawdę, jak, z jakiego zakresu?
Program SMART jest otwarty na wszystkie technologie. Nie mamy żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o sektory, nie mamy żadnych priorytetowych, specjalnych preferencji. To z jednej strony pokazuje dużą otwartość i możliwość poszukiwania innowacji, poszukiwania nowości w każdym sektorze. I w sektorach tradycyjnych związanych z rolnictwem, z produkcją żywności, z produkcją mebli, jak i również w bardzo nowoczesnych, najbardziej zaawansowanych, tych zwanych popularnie high-techami, czyli w sektorze kosmicznym, lotniczym, nowych materiałów, półprzewodników. Z jednej strony to zaleta, z drugiej strony przedsiębiorcy czasem sygnalizują nam, że taka konkurencja być może nie jest do końca konkurencją fair, ponieważ projekty z bardzo różnych sektorów, adresujące bardzo różnej klasy czy skali wyzwania technologiczne, konkurują w tych samych konkursach. My, biorąc pod uwagę projekty w trakcie oceny, nie różnicujemy sektorów. Patrzymy na projekty, które są najlepiej napisane, które zawierają wszystkie komponenty, które są potrzebne. Ocena jest równa dla wszystkich projektów z wszystkich branż.
Gdy patrzę na ofertę P A R P-u, to w, oc-, w oczy rzuca się także taki, taki, taki program jak STEP. O, o co chodzi w tym programie?
A bardzo dobre pytanie, w bardzo dobrym momencie pan je zadaje, bo właśnie to jest ten krok dalej. To jest przygotowanie nas do nowego myślenia, nowego paradygmatu, w jakim prawdopodobnie będziemy wydawać środki finansowe w przyszłej perspektywie finansowej. Czyli odchodzimy od y, równego dostępu wszystkich sektorów, wskazujemy na pewne sektory strategiczne. Platforma inwestycji strategicznych STEP Jest inicjatywą Komisji Europejskiej, która wskazuje, pomaga nam w tym przypadku wskazać te sektory. Dziś te trzy obszary, które są dopuszczone do finansowania w ramach STEP, to obszar biotechnologii związanej z lekami, obszar gospodarki cyfrowej, transformacji cyfrowej i obszar zielonych technologii, tak zwanych gozów, gospodarki obiegu zamkniętego. Jesteśmy bardzo blisko również uzyskania zgody na to, żeby rozszerzyć te obszary na obszar bezpieczeństwo i tak zwane technologie podwójnego zastosowania, bo sytuacja geopolityczna, wojna w Ukrainie no, zmusza do myślenia o bezpieczeństwie jako jednym z priorytetów. Jednak jak patrzymy przez pryzmat STEP i pryzmat tego, czego oczekuje Komisja Europejska, to jest jakby krok wyżej, to jest jakby krok trudniej. Mamy i zawężenie tematyczne, ale mamy też znacznie wyższe wymagania. Startować mogą małe i średnie przedsiębiorstwa na równych zasadach z dużymi przedsiębiorstwami, ale jakość tych technologii, poziom innowacyjności i skala ich oddziaływania musi być znacznie wyższa niż w tych programach, których finansowaliśmy do tej pory w Smarcie. Priorytetem jest wejście polskich firm na rynek europejski i zapewnienie Unii Europejskiej suwerenności technologicznej. Czyli nie wystarczy już innowacja na poziomie krajowym, nie wystarczy innowacja na poziomie firmy, to musi być innowacja na poziomie europejskim, wpięcie polskich przedsiębiorstw w europejskie łańcuchy dostaw i przyczynianie się do europejskiej suwerenności technologicznej.
A czy to jest program, który jakby jest kierowany bardziej do firm większych, czy, czy, czy jednak mogą aplikować też te mniejsze?
Wydaje mi się, że mimo tego szerokiego kryterium, czyli małe, średnie przedsiębiorstwa i duże przedsiębiorstwa, ze względu chociażby na minimalną skalę projektów sięgającą dziesięć milionów złotych, mówimy raczej o przedsiębiorstwach dużych. O przedsiębiorstwach, które będą w stanie zrealizować inwestycje, ale później również realizować przez kolejne lata produkcję tych strategicznych substancji, urządzeń, maszyn, które wymienione są wprost, eksplicite te obszary technologiczne są bardzo szczegółowo rozpisane, jakiego rodzaju konkretne substancje związane z farmacją, z lekami, czy jakie konkretne technologie związane z energetyką są wspierane w ramach STEP-a. W związku z czym trzeba mieć zdolność do zrealizowania projektu i do utrzymania go w czasie.
Powiedzieliśmy o dwóch, o dwóch głównych ścieżkach pozyskiwania finansowania, Smart i STEP. I chciałem zapytać, o jakich my tu pieniądzach mówimy? Czy to, i jak, jakimi wy dysponujecie środkami, z których mogą skorzystać przedsiębiorcy?
Alokacja na STEP, przed, o którym mówiliśmy przed chwilą, to jest ta, która jest w dyspozycji Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, to dwa miliardy złotych. Analogiczna kwota i podobny zakres działań, ale bardziej profilowany na działalność badawczo-rozwojową, podczas kiedy to, co dzieje się w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, dotyczy bardziej samych wdrożeń i uruchamiania produkcji, ale naszym partnerem jest Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Oni na podobnych zasadach, w ramach tego samego mechanizmu finansują badania.
Ścieżka Smart to znacznie większe pieniądze, realizowane też dłużej w czasie, ponieważ wcześniej te, te mechanizmy zadziałały już wcześniej. Tam jest siedem miliardów złotych i jesteśmy mniej więcej w połowie okresu wydatkowania tych środków.
Jaka jest skuteczność aplikacji o te środki przez polski, polskich przedsiębiorców? Czy, i co, co oni powinni zrobić, żeby, żeby poprawić tą skuteczność?
Rzeczywiście tak zwany success rate, czyli ten poziom uzyskiwania dotacji w stosunku do liczby złożonych wniosków, szczególnie w tych konkursach, gdzie była ogromna nadsubskrypcja, gdzie, gdzie skala ubiegania się o te środki była wielokrotnie większa niż alokacja i, i to szło w tysiące wniosków. Rzeczywiście ten success rate jest na poziomie kilku procent i on jest frustrujący dla wszystkich, chociażby dlatego, że koszty przygotowania aplikacji po stronie przedsiębiorcy są też znaczne. Wymagania formalne, które muszą być spełnione nawet na pierwszym etapie oceny, są dość znaczne i my mamy świadomość, że to jest obciążenie dla firm. Dlatego staramy się przede wszystkim edukować. Mamy wiele kanałów informacji, do które, z których przedsiębiorcy mogą korzystać, tak żeby bardzo precyzyjnie określić, jak złożyć dokumentację poprawną, jakie dokumenty skompletować, jakie terminy. To są różnego rodzaju infolinie, webinary, adresy e-mailowe, skrzynki, na które można wysyłać swoje zapytania. Te szkolenia właściwie są w trybie ciągłym, niezależnie od konkursów, a szczególnie intensywnie przed każdym z konkursów. I wydaje mi się, że mimo wszystko warto, warto z nich skorzystać. Wiemy też, że wielu przedsiębiorców korzysta z firm doradczych i to ma swoje wady i zalety. Niewątpliwie te firmy dysponują ogromną wiedzą i często dużym doświadczeniem w, w pisaniu dobrych aplikacji. Czasami zastanawiamy się i wydaje nam się, czy klucz do sukcesu nie leży jednak w strategicznych decyzjach po stronie firmy. Że te projekty muszą być rzeczywiście projektami wpisującymi się w strategię rozwoju firmy, muszą być częścią wieloletniego, dłuższego planu finansowego, inwestycyjnego, ponieważ mówimy o relatywnie dużych kwotach. Projekty nawet w Smarcie sięgają od kilku do kilkudziesięciu milionów złotych. Realizowane są z reguły przez ponad dwa, trzy, cztery lata. W związku z czym to nie jest działalność ad hoc, to nie jest decyzja, która może być podjęta tylko dlatego, że ogłoszono konkurs. To musi być decyzja, która wynika ze strategii rozwoju firmy.
Na koniec mam jeszcze jedno pytanie. Sam pan wspomniał o technologiach podwójnego zastosowania, że one nabierają znaczenia dzisiaj. I ile takich projektów do was trafia? Czy wy widzicie, że tych projektów jest więcej? Może jest ich niewystarczająca liczba? Jak pan to ocenia?
My rzeczywiście staramy się to monitorować. Dziś te projekty dual use, tak jak mówiłem, wszystkie z wszystkimi innymi sektorami, z wszystkimi innymi projektami konkurują w tych samych konkursach, na tych samych zasadach, w związku z czym ten odsetek jest niewielki. My stosunkowo dużo identyfikujemy projektów o charakterze dual use w projektach, gdzie finansujemy startupy, nowe firmy, czy to poprzez mechanizmy platform startowych w programie operacyjnym Polska Wschodnia, czy w Tak zwanych boosterach, czyli akceleratorach młodych firm, które finansujemy bezpośrednio z Funduszy Europejskich dla Nowej Gospodarki. Tam odsetek firm angażujących się czy to w technologie dronowe, czy to w technologie cybersecurity, czyli bezpieczeństwa cyfrowego, czy w technologie związane z dostarczaniem jakichś podzespołów, elementów, które stanowią części składowe jakichś większych urządzeń, które mogą być wykorzystywane właśnie w, w obszarze bezpieczeństwa, w obszarze militarnym. Tych właśnie startupów, które rosną, które widzą teraz jakby to okienko możliwości otwierające się, ich jest znacznie więcej niż tych firm dużych. Wśród dużych też obserwujemy te ruchy i wydaje się, że w momencie, kiedy precyzyjnie zdefiniujemy ten obszar i w tej chwili pracujemy nad tą instytucją zarządzającą, czyli z Ministerstwem Funduszy i Polityki Regionalnej, ponieważ Komisja Europejska zaproponowała zmiany w tym kierunku i w ciągu najbliższych kilku miesięcy będziemy współpracować z ministerstwem nad tym, aby opracować oddzielne ścieżki, oddzielne być może nawet działania czy priorytety, które będą całkowicie dedykowane właśnie technologiom militarnym bądź technologiom dual use i tam też będzie dostosowany system oceny, system wymagań, budowania konsorcjów, tak żeby rzeczywiście odpowiadało to tej specyfice tego obszaru.
Tu postawmy kropkę. Dziękuję serdecznie. Gościem Strefy Biznesu był Krzysztof Gulda, prezes P A R P.
Bardzo dziękuję.